Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, nieobecny Panie Premierze. Trzy dni przed eurowyborami wyraził pan zaskoczenie oraz oburzenie bezczynnością ministra obrony, który przez kilka miesięcy nie robił nic w sprawie skandalicznego zachowania żandarmerii wojskowej, która zakuła w kajdanki obrońców polskiej granicy. Okazało się, że pana oburzenie było tylko teatralną i partyjniacką zagrywką, aby obniżyć notowania koalicjanta z trzeciej drogi. Robienie polityki na dramacie żołnierzy jest haniebne i nie przystoi premierowi. Abstrahując od pana cynicznego zachowania, bezczynność ministra obrony doprowadziła do śmierci polskiego żołnierza. Zgłaszam wniosek formalny o przerwę oraz uzupełnienie porządku obrad o przeprosiny pana premiera Donalda Tuska za hejt, kłamstwa oraz obrażanie polskiego munduru, które się działo od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Dziękuję bardzo. Pan wniosek przeciwny, panie marszałku, tak? Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, słowa pana posła Sachajki są ze wszech stron bardzo haniebne. To, co pan przed chwilą powiedział, nie licuje z tym, co Wysoka Izba kilka minut temu uczciła minutą ciszy śmierć polskiego żołnierza. Pana słowa, jeżeli pan nie przeprosi, będą za chwilę poddane ocenie i będzie pan być może musiał z tego się bardzo mocno spowiadać. Nie wolno mówić, bo to pańscy, proszę, pańscy koalicjanci, to proszę, teraz ja mówię, to pańscy koalicjanci dzisiaj zostawili dziurawy płot.
Proszę nie straszyć. Nie państwo, tylko pana minister, pana szef nic nie robił przez trzy miesiące, wiedząc o tym. Wstydziłby się pana za to.
To pańscy koalicjanci zostawili dziurawą ustawę o obronie ojczyzny, w której nie ma jednego zdania o obronie cywilnej.
Przez pół roku nic nie zrobiliście.
To pańscy koalicjanci dzisiaj pozostawili polskich żołnierzy, którzy muszą działać w oparciu o ustawę o Straży Granicznej.
Gdzieście byli tyle czasu?
I w końcu to pańscy koalicjanci pozostawili, niezde-, pozostawili nieaktualną strategię obronną, na podstawie której musimy być się, obywatele czują się niebezpiecznie.
Prawa pan nie zna, ale niech będzie. Prawa pan nie zna, niech będzie.
To jest hańba, co zrobiliście.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Jako, albo nie, przegłosujemy ten wniosek, jako że wniosek o przerwę powinien zostać przegłosowany, myślę, od razu, aby też w następni zgłaszający mieli już tego świadomość, że ten wniosek Izba rozstrzygnęła.